Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, piątym z Papo, Let's Play Papo and Yo. Jesteśmy znowu z naszym tatusiem. To, żeby odcinku zwariował. Jeśli nie widzieliście, zachęcam do oglądnięcia tego odcinka. My le- lecimy z kolejnym. Co tu trzeba zrobić? To jest nasz ptaszek jakiś. Znowu pewnie coś tu będzie się otwierać, tak jak w tamtej twarzy. Tu musimy zejść, nie mamy innego wyboru, ale... A jest tu jakoś in inaczej, żeby spokojnie zejść? Aha, tędy po prostu. Oj. Zejść jak zejść, obojętnie, ale chodziło mi o to jak później. Będzie można tam wejść, czy nie? Jaka tęcza tam u góry, znowu jakiś inny, kolejny ptatek.
Shaman tasede de dola. Tasao papo daiki.
Ona nas nazywa chyba szaman, tak? Nie, po prostu możemy to przesunąć. Chodzi o to, żeby przesuwać. Okej, na razie to nam nic nie, nie mówi. Kompletnie nic a nic. Tam będziemy mogli wejść tak. Tu mamy jakiś znowu fiflak, którego możemy pociągnąć. I to zejdzie... Wow! Się wystraszyłem! Dobra. I on będzie chodził? O, będzie latał! To jest fajne. Tylko czy tam zostanie? Aha, i na to i będziemy mogli przesuwać, spoko. Aha, i kolejne tak będziemy musieli robić. Dobra, tak samo jak przesuwaliśmy w pierwszym odcinku nasze domy, żeby zrobić sobie drogę, tak samo i tutaj będziemy musieli. Rozumiem. Tu będziemy potrzebować naszego tatusia znowu. Mamy tu kokonat. Będziemy mogli tu przejść, potem coś tam pewnie odblokować, kokonaty mu dać, żeby wszedł. Pewnie coś takiego. Tak przewiduję. Są... E, mają skrzydła, mają atrybuty, czyli mają te... Czyli z, dzięki te, tym domom, że mogę e, po prostu sobie latać dalej, wy, wyżej, mm, wyższe miejsca, gdzie wcześniej bywałem, czyli wyżej po prostu. B.
A, muszę, muszę być pewny, żeby nie zostawić naszego potwora, tak? Jeszcze raz to było. Eee, dobra. Mamy to nasze coconut, czyli kokos, nie orzech, <laughs> kokos. No ale co tu trzeba zrobić? Co tu trzeba zrobić? Może tutaj jednak. A, bo tu możemy wyżej. Tylko jak potem tam wejść, jak ja tak zbudowałem? Wy ty fy. I się wywalą. A nie, będziemy mogli we... A, się zrobi takie, bo jak one lecą, to się zrobi takie przejście. A, fajne. Ej, no. Ale nie będziemy mogli tam przejść. Jeszcze jednego potrzebujemy. Come on. Nie, nie wejdziemy tam. A może? Spróbujmy jeszcze raz. Tak na jolo. Jolo, jolo. O to jeszcze, dobra. Bardziej w prawą stronę, nie? Bo inaczej chyba nie, nic nie zdziałamy. Nie no. Jeszcze trochę. No come on, coś trzeba wykminić, moi drodzy. Fajna gierka, naprawdę fajna gierka. Następna z takich wyższych, yy, lepszych, wyższych premier będzie to Uncharted chyba cztery. Pewnie coś będę też grał na multi. Nie, nie no, chyba musimy naszego tatuśka zawołać. Chyba tak. Gdzie to było wejście do niego? What? Nie ma teraz? Nie można teraz do niego wejść? Tam kolejne są. A nie, tamtędy jest jeszcze wejście. Można wejść do niego. A i on spał, zasnął. Czyli musimy iść do niego i po prostu się odbić od niego i tam wejść i kolejne odblokować. Dobra. Już taki brzuchul wielki ma. A i dzięki temu mogą że wejść. I tam, a i będziemy mogli rzucić kokonat, czyli ta kolejność. O nie, nie, nie. O, dobrze, że on przeżył. Ma stalowe te. Nie, nie bierz wszystkich, chodź tu. Dobra, zbierz ten. Chodź tu.
On chodzi. A i kolejny. Chodź tu, nie jest wszystkich. Chodź tutaj, mam dla ciebie, nie patrz na to, nie patrz na tamte. Nie patrz na to. Nie patrz na... No bierz to, fucking shit. Kolejny jest tam. Nie, ja je wezmę. Fuck you. <laughs> Nie, to jest nasz tatuś, nie można tak mówić, dobra. Chodź tatuśku, on tutaj jest, dobra. Bierz to. Nie, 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 nie. Jest, stanął. <laughs> Stanął, tak, dokładnie stanął. Ale nie mnie, puść mnie! Puść mnie, tak. No, kolejny. Kolejny się otworzy i teraz będziemy mogli drogę tam, gdzie chcieliśmy iść. Będziemy mieli drogę. On będzie sobie jeść, to się respił, dobrze, że się respił. Więc to i tak nic nie możemy na to poradzić. No i teraz to trzeba ruszyć. I tam, gdzie chcieliśmy, trzeba doskoczyć, tak myślę. Może tak? Albo i nie. A tak, dobra. Kolejny domek. On tam pójdzie, oczywiście. Poszedł tam. Jest kolejny dom, trzeba tam wejść. Tam będzie trudno, tam widzicie, na prawo. Ciekawe jak tam z tej, tej strony wejść. To rozkminimy później. Ale dam radę doskoczyć tam? Tam wyżej. Zobaczmy, sprawdźmy ten domki, czy są... Ja mogę chyba. Jej. Dobra, kolejne. I tędy też mogę wejść. I tu mamy kolejne jakieś te, nie wiem co to jest. Ale nie mogę chyba tędy iść, bo nie mogę potworka naszego zostawić, bo on tam jest. Chyba. Czy nie? Chyba nie, muszę wszystko zrobić, bo to jest przejście, ale wiecie. Tam było, że nie mogę go zostawić, tak mi się wydaje. A jak nie będę mógł tutaj przejść? A przecież mogłem tamtędy, Boże, nie, Boże, Boże. Jak ja cienko gram w tą grę, dobra. Jeszcze raz, spróbujmy tam wejść, tamtędy. Będzie mi lepiej szło może z tamtym tym, wiecie.
Ale mogę tu wejść po prostu, tak sobie wejść. Będzie mi łatwiej. I tam nacisnąć. A, i tu jeszcze kolejny jest. No właśnie ten. Mi chodziło o tamten na górze chyba, to był na górze. Kolejny. I tu możemy z powrotem wejść. Mamy piłeczkę naszą. Boom. Nic chyba żadnych więcej trików nie robi. Tu jakiś tam, nie wiem, słaby zawodnik. I co, będziemy musieli namówić jakoś tego... Wszystkie chyba, ale wysokie. Będziemy musieli chyba namówić naszego potworka, żeby on tam wszedł. Wszedł. Ale chyba to się nie uda. Nie wiem. Bo mamy tam o generalnie wejść, tak mi się zdaje. A gdzie ona jest, ta nasza przyjaciółka, czy nie? Ale nie możemy też go zostawić w sumie. No ale <laughs> to by dawno się zawa- zawaliło, W T F, nie? Dziwne. Dziwna gra, powiem. Zresztą Alicja Kao chyba napisała, że to jakaś dziwna gra, ale polecam każdemu. Alicja Kao, Alicja po prostu. Ale on nie pójdzie na to, bo on nie może tam wchodzić, czyli musimy tutaj iść, bo on nie może tak wejść sobie. Dobra. Jakieś domki dziwne. O właśnie tam. A, czyli to jeszcze nie koniec, czyli dobrze tu wyszliśmy, to nie, nie kwestia, że to już musimy iść do tej naszej przyjaciółki. Tam jest jeszcze więcej! Olu, o Jezus Maria. Czy wy to widzicie? Tam jest jeszcze kolejne. Czyli to nie wszystko. Myślałem, że my już wychodzimy i zostawimy naszego tatusia potworka. I idziemy do tej e, naszej koleżanki nowej, przyjaciela naszego nowego. Ale jednak nie, czyli znowu musimy wyjść stąd. I tam znowu kolejne jest. Dzięki, będziemy pewnie za dużo gadam. Ha, fuck. Stąd się chyba zabije raczej. A tu nie mogę też wejść. Ale tam będziemy mogli wejść. Bo tam mi naszego tatusia dać też. No bez kitu, ja jak stąd zlecę, to się zabiję, no. Czy te, czy nie? Może na niego! Aaaa! Nie! Się nie zabiłem. Stalowe, kurde, te... Kopytka. Stalowe kopytka. Stalowe nogi, dobra. Teraz gdzie musimy iść?
A chyba tamtą stronę, tak, jakoś tutaj, tak. To jest to samo jakby, e, nie możemy, to jest takie, wiecie, można powiedzieć dla głupich taki mechanizm, żeby czegoś nie spierdzielić. Albo, ale chyba spierdzieliłem coś. A nie, tu możemy wejść tędy. Spoko. O to chodziło. I za jasno, taki szron, jak się zaśnięto. Nareszcie, oby śniegu w Polsce nie było. Nie wiem jak w innych krajach, ale oby w Polsce nie było już więcej śniegu. Jest coraz to cieplej, u mnie świeciło dzisiaj słońce. Zaje fajnie. Teraz znowu musimy i tak co, co raz to musimy właśnie przestawiać te domki. Fajna też muzyczka w końcu, bo nie zawsze leci, tak jak wcześniej mówiłem. Okej, teraz jest wyżej, możemy iść. Ale czy my tam wyjdziemy? Gunwo, prawda? Nie wyjdziemy chyba tam. Może jakoś może inaczej ustawić? Czy coś? Oj. Hmm. Wyżej się nie da, no tak na maksa. Domy, tu, tu nie można wejść nawet. <laughs> Eee! Nie no. What the fuck? A może, a po prostu może, nie, czekajcie, w drugą stronę może teraz. Teraz gdzie indziej. Czy tam... Tędy? Jakoś? Możemy w sumie manewrować tym, ale i tak, tak nie wyjdziemy zresztą. Musi być położone. Albo tu, albo tam i taki wąż, wąż taki trochę. Okej, bo tam jeszcze są, ale to będziemy musieli tędy wejść, tutaj, tutaj, tędy i przez tam. Ale też możemy chyba tu wejść. Jednak musimy zdobyć jeszcze jeden. Ale chyba nie, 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 nie wyjdziemy tutaj chyba.
Dobra, jeszcze raz spróbujmy, może się uda wejść. No ale nie, ja tu nie widzę wyjścia. Coś przyuczyłem jeszcze. Wejdźmy jeszcze raz tutaj. Dobra, idziemy tutaj przez ten szron. No tu nic więcej nie ma. Nie przyjdziemy na przykład tutaj. No nie. Tak więc co teraz, moi drodzy? Coś... A tu coś jest do ciśnięcia. A, to chyba wcześniej mogłem w sumie. Oczywiście, że tak. <laughs> A i on dzięki temu będzie mógł wejść. Nie. Będzie mogli wskoczyć? Czy nie? Nie, chyba to poprzednie było... Potrzebne to było do wcześniejszego, żebyśmy po prostu mogli wejść. Nie, to nam się nie przyda. Hmm. Może Lule? Nie, Lule też nie możemy. Lula, rusz się! Ale tu jeszcze możemy wejść. A to ciekawe. Tędy jakoś. Jednak potrzebujemy tego naszego tatuśka. Ciekawe. Bo tam jeszcze tu jest kolejny, ale to dzięki temu będziemy mogli tu wejść, iść tam i ta, tam kolejny odblokować i tu jakoś zejść i pewnie tutaj. Ale to na razie, no nie wiem, no. Trzeba pokombinować. Bo tam jest, możemy wejść, tylko jak? On tu się wspinać nie może po tym. Dobra, weźmy jeden kokonat. Może nam pomoże po prostu, ale on będzie obżerał się cały czas i on nie zaśnie, bo musi zasnąć, żebyśmy mogli go wykorzystać. Że tak to ujmę. No, wykorzystać po prostu. Brzydko, ale...
A kij to, że kolejny tam jest. Chodź, chodź. Chodź tutaj. Tędy. Chodź. Gdzie mam rzucić? Gdzie mam rzucić? Nie, jest bez sensu chyba. Już tak mu się nie chce chyba. A, i zaczął spać, okej. Chce mu się spać. Będzie się spał, tylko gdzie pójdzie? I się zbagował i nie może wyjść teraz. <laughs> Zbagowałem grę. Nie no, coś tam się rusza, chyba przyjdzie, dojdzie. Nie, dobra, musimy go obudzić jednak, bo się zbagował. Dobra, idzie sobie spać. Pójdzie spać czy nie? No znowu tam się zbaguje pewnie. To musimy gdzieś go indziej dać. On się zbagował po prostu, nie wierzę w to. Ej, no zdam go w ślepą uliczkę. Dobra, tu trochę nic nie wykombinowaliśmy, ale zakończę tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. To jest dobre. No i do zobaczenia w następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie i cześć.